Cześć, jestem Roman. Oglądasz kolejne nagranie serii Piątki z Wordem zaawansowanym. Dziś krótko o sposobach nawigacji w dużych, rozbudowanych dokumentach. Przede mną dysertacja, która zawiera ponad 200 stron. Używając spisu treści można szybko przejść na przykład do rozdziału drugiego. W tym miejscu, jeżeli sobie kliknę, jestem na rozdziale drugim. Ale powrót do spisu treści teraz już jest nieco skomplikowany. Do tworzenia spisu treści używałem odpowiednich nagłówków, raczej o tym wiesz. Ale czy wiesz, że jeżeli użyłeś nagłówków, to możesz na zakładce Widok skorzystać z takiego parametru okienka nawigacji, który otworzy nam to okienko po prawej, po lewej stronie, przepraszam. W tym okienku nawigacji mamy wszystkie elementy spisu treści. Tak naprawdę te elementy tu pojawiają się dlatego, że używam stylu nagłówkowych, nagłówki pierwszego poziomu bądź drugiego. I spójrz, na ile łatwa i prosta jest nawigacja teraz w rozbudowanym dokumencie, który zawiera ponad 200 stron. Jak jeszcze można z tej nawigacji skorzystać? Na przykład rozdział trzeci, który się nazywa Model akceptacji technologii chmur obliczeniowych, okazało się, że znajduje się nie w tej kolejności, zamieszczony nie tam, gdzie miałby być faktycznie. Wtedy biorę ten rozdział, ten element, trzeci model akceptacji, prosto przeciągnę sobie i odpuszczę na przykład tuż po rozdziale piątym. Jeżeli odpuszczę mysz, cały rozdział, który był trzecim, stał się piątym i zaczyna się już na innej stronie. Kilkanaście stron przeniesiono w prosty sposób po lewej stronie, używając tej nawigacji. To tyle byłoby na dzień dzisiejszy. Jeżeli zaobserwowałem, jeżeli chcesz zobaczyć kolejne ciekawostki, zaobserwuj, a za tydzień wtedy w kolejnych nagraniach Piątka z Wordem zaawansowanym zobaczymy się ponownie. Cześć i do zobaczenia za tydzień.